Szybkimi krokami zbliżają się do końca prace związane z modernizacją oczyszczalni ścieków przy ulicy Brzeskiej w Międzyrzecu Podlaskim. Prace realizowane są w ramach projektu Poprawa gospodarki wodno-ściekowej w aglomeracji Międzyrzec Podlaski. Inwestorem jest Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych Spółka z o o. Trwa również praca nad filmem poświęconym metamorfozie międzyrzeckiej oczyszczalni. To, co widzimy w tym momencie, to jedynie zwiastun. Tymczasem najgorszy moment przepięcia starego systemu oczyszczania na nowy już za nami. Utrudnienia związane z tym etapem inwestycji trwały kilka tygodni. Ale nawet wtedy oddawany z międzyrzeckiej oczyszczalni do rzeki Krzny oczyszczony ściek nie stanowił zagrożenia. Dziś w zwiastunie prezentujemy ostatni etap oczyszczania ścieków i oddanie do rzeki Krzny ścieku napowietrzonego, oczyszczonego, utrzymującego wszelkie normy już po całym cyklu oczyszczania na uruchomionych nowych urządzeniach i bioreaktorach oczyszczalni w Międzyrzecu Podlaskim.